Czy granicę z Białorusią trzeba zamknąć całkowicie? To o to będę pytał mojego i Państwa gościa w dniu na żywo na antenie T V M N, którym jest Jarosław Zieliński, Prawo i Sprawiedliwość. Dzień dobry, panie pośle, kłaniam się panu.
Witam serdecznie, kłaniam się, dzień dobry.
A pytam, panie pośle, o to dlatego, że ministrowie spraw wewnętrznych Polski i Litwy odbyli w piątek taką rozmowę, rozmowę telefoniczną, której tematem przewodnim była sytuacja na granicy z Białorusią. Omówiono kwestię bezpieczeństwa, również takiego ewentualnego, całkowitego zamknięcia granic. To moje pytanie, czy to jest jedyna droga do zapewnienia bezpieczeństwa?
Na pewno nie jedyna, ale jeżeli będzie taka potrzeba, to ważna droga i krok, który trzeba postawić. I ważne jest to, żeby Polska działała w uzgodnieniu z innymi krajami, które mają, <clears throat> które doświadczają podobnego zagrożenia. To szczególnie oczywiście chodzi o Litwę. Więc te rozmowy ministrów spraw wewnętrznych Polski i Litwy są bardzo uzasadnione i trzeba być na to przygotowanym, jeżeli sytuacja będzie się pogarszała, jeżeli będziemy mieli do czynienia z kolejnymi prowokacjami, a spodziewamy się, że mogą one nastąpić, oprócz tego, co już mamy na granicy polsko-białoruskiej, oprócz tej wojny hybrydowej, którą od dwóch lat prowadzi reżim Łukaszenki i Putina z nami i z Unią Europejską, jeżeli będą teraz prowokacje związane z obecnością grupy Wagnera, która została sprowadzona na Białoruś, a tego się niestety trzeba obawiać, a może i niestety spodziewać, no to muszą być też odpowiednie adekwatne reakcje naszych państw, Polski, Litwy, Unii Europejskiej, NATO w ogóle, ale przede wszystkim naszych państw, które leżą bezpośrednio właśnie na styku z Białorusią. Także te rozmowy są bardzo uzasadnione i oczywiście zamknięcie granic jako jedna z, jeden z kroków, ale to przecież nie jest krok jedyny, to jest ewentualność, którą trzeba rozważać i ona może, może stać się bardzo realna.
No tylko pytanie, czy musimy czekać na te kolejne prowokacje, czy jednak może wyprzedzić krok reżimu w Mińsku i rzeczywiście zamknąć te granice już teraz, bo tak naprawdę czy my mamy coś do, do stracenia w tym momencie? Bo co, co by się takiego wydarzyło, gdybyśmy rzeczywiście, dbając o bezpieczeństwo, zamknęli teraz granicę z Białorusią?
No, myślę, że przede wszystkim to powinno być wynikiem rozpoznania, naszego rozpoznania wywiadowczego, jeżeli chodzi o, o eskalację, potencjalną eskalację zagrożeń, bo jeżeli się zdecydowaliśmy na zamknięcie tych granic, które są w tej chwili zamknięte, a niczego nowego realnie jeszcze nie mamy albo nie mamy takiej wiedzy wywiadowczej, to może nastąpić tuż w niedługim czasie, to można by rozważać do, dopiero takie, taką decyzję. Czy coś by się stało złego? No pewnie jest to kolejny, byłby to kolejny krok, który na pewno w jakiś sposób by utrudniał funkcjonowanie niektórym podmiotom gospodarczym, bo to, to jest ten aspekt istotny. Jeżeli chodzi o kontakty z Polskie, Polski z Białorusią, kontakty polityczne, no to oczywiście tutaj nie ma już nic do stracenia, to się zgadza, natomiast jest ten aspekt gospodarczy, handlowy właśnie, trzeba to też jakoś brać pod uwagę.
No, mamy, mamy jeden aspekt, panie pośle, taki, który no, jest newralgicznym takim punktem w naszych relacjach z Białorusią, a chodzi oczywiście o Polaków prześladowanych na Białorusi, mniejszość polską na Białorusi, ale także więźniów politycznych. Wracam oczywiście myślami do uwięzionego Andrzeja Poczobuta, który został skazany na osiem lat kolonii karnej o zaostrzonym rygorze przez reżim białoruski.
Tak, no niestety nasze sankcje, można powiedzieć, nasze decyzje nie są uwzględniane, nie mają wpływu na, na decyzję reżimu Łukaszenki. Szkoda, myśleliśmy, robiliśmy wszystko, żeby pomóc właśnie polskim Polakom represjonowanym na Białorusi, Andrzejowi Poczobutowi i innym, ale on szczególnie teraz właśnie doświadcza tego, tego terroru ze strony reżimu, reżimu Łukaszenki. No ale zamknęliśmy granice jakby w kontekście właśnie tych decyzji, te przejścia graniczne, które teraz nie funkcjonują, natomiast niestety na Łukaszenkę to nie oddziałało, więc pytanie, czy akurat ten kolejny krok w tym kontekście by oddziałał, ale oczywiście rozważać to trzeba.
Chciałbym, chciałbym wierzyć, że tak. Chciałbym wierzyć też, że dzisiaj obóz rządzący ma plan na to, w jaki sposób no, jednak walczyć, nie odpuszczać tej kwestii, bo Polacy na Białorusi na rząd polski liczą i na to wsparcie oczywiście naszego, naszego rządu. Panie pośle, ale zostawiając jeszcze na, na moment oczywiście tę ważną i bardzo istotną kwestię Polaków na Białorusi, to chciałem zapytać o, bo my jesteśmy w tym szczególnym momencie, pan to też przyznał i powiedział, to są, to jest wojna hybrydowa, która trwa od dwóch lat i trzeba spodziewać się kolejnych jej etapów, zintensyfikowania tych działań reżimu Łukaszenki. I teraz, panie pośle, co robi opozycja, w jaki sposób opozycja się zachowuje? Jak pan oceni polityków Platformy Obywatelskiej, którzy w tym istotnym momencie, kiedy Białoruś prowokuje, mówią o tym, i to nie zwykły, przeciętny no, działacz Platformy Obywatelskiej, ale prominentny jej polityk, były szef M O N-u i były szef z resortu spraw zagranicznych, czyli Radosław Sikorski, mówi o tym, że on te helikoptery, te śmigłowce by zestrzelił.
No tak, no to są takie bardzo nieodpowiedzialne wypowiedzi, ale to nic nowego, jeżeli chodzi o zachowanie polityków Platformy Obywatelskiej. My musimy być, jesteśmy państwem stanowczo broniącym integralności naszego terytorium, bezpieczeństwa granic, bezpieczeństwa Polski i Polaków.
Przecież cały szereg działań jest podejmowanych, których nie było za rządów P O P S L, ale były działania wręcz przeciwne. Przypomnę, zlikwidowanych sześćset dwadzieścia dziewięć różnego rodzaju jednostek wojskowych, czterysta siedemdziesiąt siedem posterunków policji,
No i jeszcze dodając do tego komisariaty policyjne, to wychodzi, że ponad tysiąc takich placówek jednostek zostało zlikwidowanych.
czterysta siedemdziesiąt siedem posterunków policji. My znaczną część ich odtworzyliśmy, ale ten proces odtwarzania jest trudniejszy niż likwidacji. Oni masowo likwidowali posterunki policji, znaczną część ich na wschodzie właśnie. I sześćset dwadzieścia dziewięć jednostek też głównie na wschodzie.
Tylko wie pan, jak, wie pan, jaka jest argumentacja tamtej strony? Wie pan, panie pośle, jaka jest argumentacja tamtej strony, argumentacja Platformy Obywatelskiej, że wówczas, o, owszem, bo tego, to, to jest fakt, te jednostki wojskowe były likwidowane, natomiast Platforma Obywatelska zaznacza, że to było no, koherentne ze strategią wówczas Paktu Północnoatlantyckiego.
Przepraszam? To jest jedna wielka bzdura. Przede wszystkim nie definiowano w sposób właściwy i, i trzeźwy zagrożenia ze wschodu. Ja miałem wrażenie nieustanne przez tamte lata rządów P O P S L, ale właściwie nawet także i innych formacji spod tych samych znaków politycznych, często tylko nazwy się zmieniały, a liberałowie w Polsce rządzili przez większość tego okresu dwudziestopięciolecia, zanim Prawo i Sprawiedliwość w dwa tysiące piętnastym roku wygrało wybory parlamentarne i wtedy to, ta polityka się zdecydowanie zmieniła. Ja miałem wrażenie, że działania polskiego państwa pod ich rządami, rządami liberałów, są takie, jakbyśmy ciągle byli w Układzie Warszawskim, a nie w NATO. Wycofywanie jednostek ze wschodu, ich dyslokowanie do centrum albo na zachód, albo likwidacja, to oznaczała, że albo nie było absolutnie podstawowego rozpoznania zagrożeń, albo to była właśnie, było celowe działanie w ramach resetu z Rosją. Właśnie być może chodziło o to, żeby Rosji się przypodobać, żeby właśnie Rosja wiedziała, że do Wisły nie ma żadnych jednostek wojskowych i jakby co, no to oczywiście mogą sobie przemaszerować przez polskie terytorium co najmniej do Wisły, a zresztą gdyby doszli do Wisły, to by pewnie obrony nie było niespecjalnie na Wiśle. Także to jest bardzo, to była bardzo błędna koncepcja, to była bardzo szkodliwa dla Polski doktryna.
Tylko co było celem i powodem tej koncepcji? Co było celem, co było powodem tej koncepcji, tej polityki prowadzonej przez rząd Donalda Tuska względem Kremla? Jeżeli tak jak pan mówi, jeżeli Platforma Obywatelska grała w tej orkiestrze Władimira Putina, grała bezpieczeństwem państwa polskiego, co mieli do osiągnięcia politycy Platformy Obywatelskiej?
Tak jak pytamy o przyczyny, to pierwsza przyczyna się nasuwa tak, ale ona niestety nie wyjaśnia wszystkiego i chyba jest odpowiedzią trochę jednak naiwną, mianowicie, że to była głupota. Zwyczajna głupota polityczna, ale nie wykluczam, że głupota też miała tutaj swoje znaczenie, ale większe znaczenie miało celowe działanie. To była realizacja polityki rosyjsko-niemieckiej czy niemiecko-rosyjskiej w Europie, wpisywanie się właśnie w te relacje, które były budowane pomiędzy Rosją a Niemcami. Przypomnijmy właśnie te choćby działania związane z Nord Stream jeden, Nord Stream dwa, uzależnianiem Europy od surowców energetycznych przy pomocy i przy udziale i przy interesie niemieckim. No a Tusk przechadzał się z Putinem w rozmowach przyjacielskich i Jak teraz oglądamy te filmy, które ujawniają dokumenty i fakty z tamtego czasu, to widać, że to było działanie celowe, przypodobanie się, przypodobanie się Rosji kosztem Polski. Po prostu Polska była rozbrajana i w gruncie rzeczy tu można mówić o działaniu wprost na szkodę bezpieczeństwa Rzeczypospolitej. Myślę, że z tych dokumentów, które teraz poznajemy i z tych wszystkich faktów, które są ujawniane, to jednoznacznie wynika. No a Polska Wschodnia miała być oddana bez walki w razie agresji. Agresja mogła nastąpić tylko z jednej strony. Pamiętajmy choćby o takim symbolicznym fakcie, że kiedy w dwa tysiące ósmym roku nastąpiła agresja Rosji na Gruzję, to dwa lata później, w dwa tysiące dziesiątym roku, zamiast wzmacniać jednostki wojskowe na wschodzie, już przecież przestroga świętej pamięci prezydenta Lecha Kaczyńskiego z Tbilisi z dwa tysiące ósmego roku powinna do wszystkich dotrzeć, no to likwidowano jednostki. Na przykład pułk w Suwałkach na Przesmyku Suwalskim został zlikwidowany w dwa tysiące dziesiątym roku, a więc już po agresji rosyjskiej na Gruzję. O, o czym to świadczy? No panie redaktorze, to chyba nie ma złudzeń, jaka była ta polityka. Przecież nie można mówić o głupocie, bo już fakty miały, fakty mówiły same za siebie. Trzeba było podejmować decyzje wzmacniające polską armię, a nie wystawiać całą Polskę Wschodnią na e, łatwy łup rosyjski.
Panie pośle, ale to, to Donald Tusk by pan, panu powiedział, że pan przesadza, bo przecież na molo z Władimirem Putinem to rozmawiali o tym, gdzie były premier biegał, w których miejscach po plaży, a nie o, o innych rzeczach, o których my tutaj teraz rozmawiamy.
No tak, tylko potem nastąpiło rozdzielenie wizyty nie, premiera i prezydenta w Katyniu i, i, i w konsekwencji tego miała miejsce katastrofa smoleńska.
No niestety tragicznej w swoich konsekwen- tragicznych konsekwencjach w skutkach.
Trzeba o tym wszystkim pamiętać. A potem dalej Donald Tusk oddał dowody w tej sprawie i śledztwo Rosji, tak jakby to był przyjaciel, a nie odwieczny przeciwnik Polski. No przecież to, to te fakty same mówią same za siebie.
Panie pośle, należy spodziewać się ingerencji rosyjskich w najbliższe wybory w, paź- w październiku. No w listopadzie jeszcze pan, pan prezydent nie podjął decyzji, natomiast no jesienią Rosjanie będą próbowali wpłynąć na wynik wyborczy?
Oczywiście, że będą próbowali metodami, które są im właściwe, więc pewnie czyniąc różnego rodzaju i prowokacje, i z drugiej strony manipulacje, oddziałując też poprzez media, poprzez fałszywe różnego rodzaju wątki. Oni są w tym dosyć dobrzy niestety, trzeba być czujnym, trzeba na to reagować, trzeba nie pozwolić się temu zwieść. Oczywiście do Rosji zależy na tym, Białorusi, także Niemcom z innego punktu widzenia patrząc, ale pewnie ten punkt widzenia jest trochę inny, trochę wspólny, żeby w Polsce nastąpiła zmiana władzy, bo z jednej strony mamy prowokacje rosyjskie, a z drugiej strony mamy wstrzymywanie na przykład K P O i próbę oddziaływania na polski wymiar sprawiedliwości ze strony Unii Europejskiej zdominowanej przez Niemców.
To panie pośle, powrót do władzy, panie pośle, powrót do władzy Donalda Tuska dzisiaj oznacza powrót do tej polityki, którą mogliśmy obserwować w serialu Reset chociażby, czyli polityki uległości względem Berlina i Moskwy?
Więc tutaj Nie ma co do tego najmniejszej wątpliwości. Oczywiście na pewno tak, może w nieco innych formach i, i w innym anturażu, ale jednak kierunek byłby taki sam. Tutaj nie ma najmniejszych złudzeń. Cała działalność Donalda Tuska właśnie, zwłaszcza w tym czasie, kiedy już uzyskał znaczenie i wpływ na politykę polską, potem europejską, jest tego dowodem. Także tu najmniejszej wątpliwości nie ma, że gdyby Donald Tusk i jego ekipa doszła do władzy, to znowu mielibyśmy potężny problem z bezpieczeństwem naszego kraju. Było, nastąpiło, nastąpiło odwrócenie tego procesu wzmacniania polskiej siły obronnej. Wagnerowcy doszliby w ciągu paru godzin do Warszawy, prawdopodobnie gdyby rządził Donald Tusk w Polsce. No, to, to nie są słowa zbyt mocne, to trzeba po prostu tak to symbolicznie, ale też i realnie ocenić.
Rozmawiając z wyborcami w Ustroniu, lider Platformy Obywatelskiej opowiadał o ewentualnym przejęciu władzy przez obecną opozycję, mówiąc: dzisiaj niektórym się wydaje, że prezydent Duda będzie wielkim problemem dla tych, którzy wygrają i będą chcieli utworzyć rząd. Zobaczycie, jak panu prezydentowi rura zmięknie, kiedy okaże się, że jego patron i jego partia są w opozycji, są słabi, są rozliczeni. Jak pan komentuje te słowa?
Z jednej strony mamy tu, tutaj do czynienia z, nie, z językiem, który jest nie do, nie do przyjęcia w polityce. Takie słowa wobec prezydenta, że mu rura zmięknie, no to, no to jest język naprawdę niegodny poważnego polityka, mówiąc najłagodniej, najdelikatniej. To jedno. Drugie, Donald Tusk ciągle straszy, no straszy rozliczeniami. To on powinien być rozliczony tak naprawdę, natomiast my nie mamy żadnego lęku przed jakąkolwiek oceną, bo działamy w sposób uczciwy, transparentny. Nasz rząd robi wszystko, żeby Polskę wyprowadzić z tego wielorakiego, wieloaspektowego kryzysu, w który, zosta- w który została wprowadzona Polska i pod względem bezpieczeństwa, pod względem gospodarki, i pod względem społecznym zarządów P O, P S L. Więc tutaj niech nie straszy, on w ogóle straszy tym, że będzie wyprowadzał wybranych legalnie przedstawicieli władz różnych instytucji, z, z tychże właśnie instytucji, z gabinetów, jak twierdzi. No, krótko mówiąc, Donald Tusk dzisiaj to jest zagrożenie demokracji. Taka jest realna rzeczywistość. Dzisiaj on po prostu straszy tym, że nie będzie stosował, gdyby wygrała jego partia wybory, reguł demokratycznych, tylko będzie siłowo wprowadzał swoje rozwiązania. Naprawdę temu trzeba postawić bardzo mocną tamę, bo Polska by się znalazła na wielkim zakręcie, by się znalazła pod potężnym zagrożeniem procesów demokratycznych. Oni mają pełne usta demokracji, ale w istocie są dla, dla tej demokracji zagrożeniem. To my jesteśmy gwarancją, że Polska jest krajem i będzie demokratycznym, i suwerennym, i bezpiecznym.
Mówił o tym, Mówił o tym pan prezes Jarosław Kaczyński, że należy zatrzymać Donalda Tuska, ale mówił także na tym pikniku ostatnim, bo takim w trakcie trwającej prekampanii jeszcze wyborczej, nie tej właściwej kampanii, chociaż różnie oczywiście to można oceniać, etap te, tej, tego politycznego wyścigu o parlament przyszły. Pan prezes Kaczyński mówił, to nie koniec naszych ambicji, dajcie nam poparcie, zaufanie, a pójdziemy dużo dalej.
Pod jednym warunkiem to się będzie działo, jeżeli my będziemy rządzili, a nie chłopcy w krótkich majtkach, którym dobrze idzie palenie cygar i picie win. Mocne i dosadne słowa prezesa Jarosława Kaczyńskiego o politycznych przeciwnikach, panie pośle.
Przede wszystkim trafna definicja, trafna ich ocena. Nie wiem, czy te słowa są aż tak bardzo mocne, ale na pewno bardzo trafne.
No, chłopcy w krótkich majtkach to, to no, raczej takie mocniejsze określenie.
No ale oni tak się zachowują, panie redaktorze, naprawdę się zachowują jako politycy niedojrzali, politycy właśnie tacy, którzy nie potrafią brać pod uwagę ani powagi sytuacji, ani odpowiedzialności za Polskę. Na przykład to choćby ta sprawa zestrzelenia ewentualnego białoruskich śmigłowców. No, jeżeli mówi to były minister obrony narodowej, no to znaczy, że właśnie zachowuje się jak chłopiec w krótkich spodenkach, bo takie, taka decyzja w tej sytuacji, jaka miała miejsce, by oznaczała eskalację, bardzo dużą eskalację napięcia, być może nawet początek konfliktu.
No o ile nie, nie rozpoczęcie konfliktu trzeciej wojny światowej.
A jednak, jednak to oczywiście, że my musimy reagować na naruszenie przestrzeni powietrznej za każdym razem naszej polskiej przestrzeni powietrznej, ale takie sytuacje się zdarzały nie tylko nam. I nie, nie, nie wywoływano jednak wojny od razu z tego powodu, aczkolwiek trzeba oczywiście na to reagować. To jasne, tylko jeżeli chciałby Sikorski, żebyśmy zestrzelili śmigłowce nad głowami polskich obywateli i rozpętali wojnę, no to oczywiście to jest polityka bardzo niedojrzała. My musimy być odważni, ale i rozważni.
To na tym poprzestaniemy, postawimy kropkę. Pięknie dziękuję. Jarosław Zieliński, Prawo i Sprawiedliwość. Panie pośle, kłaniam się, pozdrawiam, bardzo dziękuję za naszą rozmowę.
Dziękuję bardzo, wzajemnie pozdrawiam również pana i państwa.
A Państwa zapraszam już za chwilę w imieniu Olivera Pochwata. Czas na najważniejsze pytania. Ja z Państwem spotkam się jutro, nie na Olivera Pochwata, oczywiście Jan Bodakowski teraz, bo kolega Oliver Pochwat przebywa na urlopie, więc teraz Jan Bodakowski. Ja z Państwem spotkam się jutro o ósma czterdzieści w temacie dnia. Do zobaczenia.
Zwierzaki są naszą rodziną. Od trzydziestu lat gotujemy dla nich zdrowo i pysznie. Naturalnie polskie produkty, tradycja, wiedza, doświadczenie i miłość ludzi, którzy tworzą tę wspólną historię. Oto przepis na znakomite jedzenie dla Twojego pupila. Pupilkarma kropka p l. Kabat Tire. Polski producent z Wielkopolski poleca rolnikom wysokiej jakości, wytrzymałe, trwałe, bezpieczne polskie opony i dętki. Kabat Tire. Polska marka.
Ultrapur. Skuteczna izolacja poddaszy. Polecam Oskar Pfeiffer.
Firma handlowa Rafał Karp to partner polskich rolników zapewniający optymalne ceny i pełną obsługę skupu i sprzedaży zboża. Skontaktuj się z nami.
Firma Colton, polski producent pomp ciepła i ekologicznych kotłów z certyfikatem na dofinansowanie. Sprawdź nas na w w w kropka colton kropka p l.
Soczysta śliwka w czekoladzie. Tylko tyle. I aż tyle. Prosty skład, w którym się zakochasz. Tylko od firmy Gibar.
Polecam ogólnopolską sieć pizzerii sto pięć. Dołącz do nas na sto pięć kropka p l. Zapraszam. Bożydar Iwanow.